Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie kilka słów na temat widgetów. Widgety to są takie dodatki, które możemy zastosować na ekranie startowym w swoim smartfonie. Bardzo fajne rozwiązania, jeżeli chodzi o szybkie włączenie danej funkcji, danej aplikacji, przejrzenie treści, które na przykład dana aplikacja wyświetla, sterowanie muzyką. Dużo ciekawych rzeczy można sobie za pomocą właśnie widgetów zrobić. Co to takiego? Zobaczcie, jesteśmy teraz na ekranie startowym, czyli mamy różne ikonki, różne ekrany startowe. I mamy ekran startowy, mamy na przykład tutaj aplikację Netflix, to sobie poprzeciągamy. I chcielibyśmy, żeby tu jeszcze jakiś zegarek był na przykład. Jak to zrobić? Wystarczy przytrzymać palec na ekranie. Tutaj mamy widgety, widgety i tutaj mamy różne widgety z różnych aplikacji. Tak więc weźmiemy sobie na przykład widget o nazwie, o z Outlooka nawet też jest, mapy. Weźmy sobie na przykład widget z godziną. Zaraz go znajdziemy. O, tu zegar. Cztery różne widgety są, tak więc wybierzemy sobie. I który by nam tu odpowiadał? Mamy tutaj jest widget z alarmem, jest widget z zegarem cyfrowym, zegarem podwójnym, analogowym i widzimy, ile kafelków zajmie. dwa na jeden, czyli dwa na szerokość i jeden na wysokość. My weźmiemy sobie na przykład ten tutaj zegar cyfrowy. Wystarczy kliknąć, przepraszam, przytrzymać dłużej i już nam się pojawił. Możemy wybrać teraz kilka opcji. Kolor tła, biały, czarny, przezroczystość. Wyobraźmy sobie, że tapeta jest zielona teraz akurat w tym podglądzie. Przeźroczystość, czyli na przykład tapeta będzie cała tutaj w tym wypadku zasłonięta w tym kafelku dwa na jeden, a tu będzie tylko i wyłącznie treść, czyli tapeta, która będzie pod spodem, będzie widoczna. I tutaj dopasuj do trybu ciemnego. Jeżeli z takiego trybu będziemy korzystać, to będzie to dopasowane. Dajmy wstecz i zobaczcie, co się stało. To jest nasz widget. Możemy go sobie przesunąć, na przykład tu go dać i zajmuje rzeczywiście, jak widzicie, dwa, dwa na szerokość, bo nie da się mniej. On jest minimum dwa na szerokość. Można troszeczkę rozszerzyć, ale nie można w dół. Zresztą rozszerzanie nie ma większego sensu, bo nic nie zyskujemy, na przykład większej czcionki. No i zobaczcie, prosty zegarek, dajmy sobie go tu. O, w ten sposób. Jeżeli chcemy, taki widget możemy dodać. Możemy dodać kolejny widget, przytrzymujemy znowu palcem widgety i spójrzmy na przykład, co by nas tu mogło zainteresować. Może nas by zainteresowało z tych dostępnych. Oczywiście, gdy instalujemy różne aplikacje, na przykład WhatsAppy i tak dalej, to różne widgety też przy okazji się doinstalowują. Tak więc tutaj ilość widgetów z czasem może być większa, w zależności od aplikacji, która może dodatkowo podczas instalacji doinstalować jeszcze widget do smartfona z systemem Android, dzięki czemu łatwiej możemy korzystać. Tu mamy pogodę, spójrzcie. Wybierzmy sobie ten widget. Trzy opcje pokazywania pogody. Zobaczcie, tu jest godzina z datą, cztery na jeden zajmuje, czyli dosyć dużo. Można też taki większy, trzy na trzy, to już dużo zajmuje miejsca, ale razem mamy z podglądem na pogody na przyszłość, więc wybierzmy sobie ten Widget, o, dajmy sobie go tutaj. Zobaczcie. I teraz jak, i co będziemy tutaj chcieli prezentować? Oczywiście możemy dodać więcej lokalizacji. Wybierzmy sobie Bytom. I to samo. Przeźroczystość, można oczywiście nieprzeźroczyste zrobić. Dopasuj do trybu ciemnego, gdybyśmy z takiego korzystali. Wybrać możemy inną lokalizację. Jeżeli wszystko nam pasuje, to zobaczcie, jak to się prezentuje. To jest nasz widget. Jeżeli go sobie rozszerzymy, to niewiele zyskujemy. Dalej jest to samo. Powiększanie, tu jeden widget przeszkadza, bo się przesunął w dół. Dajmy go na razie na dół. Przytrzymując palcem możemy próbować powiększać i zobaczyć, czy coś się wydarzy, bo czasami się powiększa, a czasami nie. O, zobaczcie. Dynamicznie się po, po, zmienia po prostu lokalizacja, gdy o, na przykład taki mały chcemy. To widzimy tylko kilka informacji. Trochę większy już mamy indeks wilgotności, e, przepraszam, indeks U V, wilgotność i prognozę na cały tydzień, więc można sobie te widgety instalować, sprawdzić, zweryfikować, który nam najbardziej będzie pasować, no i oczywiście dopasować sobie taki ekran z widgetami. Poza tymi widgetami, które tu widzimy i wszystko możemy sobie dynamicznie przesuwać, oczywiście są też inne, tak więc dopasowujemy sobie ekran, na przykład pielęgnacja urządzenia, proszę bardzo. Wchodzimy i na przykład taki przycisk nas by interesował cztery na jeden, czyli dosyć szeroki, ale daje nam informację o pamięci, więc weźmiemy sobie taki przycisk, damy na przykład tu i zobaczcie. Wybierzemy sobie dokładnie to samo, żeby był przeźroczysty, powiedzmy, że taki chcemy. I w tym wypadku wstecz. I tu mamy nasz widget. O, i teraz my możemy w każdej chwili spojrzeć sobie domyślna pamięć, ile mamy zużytej, ile mamy tej pamięci, pamięć RAM operacyjna, użyto pięć i sześć, dwanaście jest, ostatnia aktualizacja i tu możemy sobie kliknąć optymalizuj i od razu bez wchodzenia w opcję pielęgnacji urządzenia możemy sobie, jak widzicie, włączyć tutaj optymalizację, czyli wyczyszczenie pamięci ze zbędnych plików, e, i tak samo pamięci RAM. I już proste. Tak więc te widgety są naprawdę fajnym rozwiązaniem. Można sobie to wszystko dopasować według własnych potrzeb, dzięki czemu smartfon może być dla nas, e, jeszcze ciekawszy, jeszcze wydajniejszy w obsłudze. E, tak więc zachęcam Was do tego, żebyście się tym pobawili, znaleźli sobie ewentualnie jakąś taką opcję, co może Wam pasować. Myślę, że warto przynajmniej to przetestować. Z mojej strony to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi odnośnie widgetów, być może macie jakiś widget, który szczególnie lubicie i chcecie go na przykład komuś polecić, no to dajcie oczywiście znać. Myślę, że warto dzielić się informacjami. Tu są jeszcze takie widgety jak od Netflixa. Zobaczmy, co oni tutaj mają. Jakieś nowości zapewne. Zobaczmy, co tu jest. O, i tu jest taki widget. Zobaczcie. Hop. Tu możemy sobie na tym widgecie coś porobić. Zaraz zobaczymy. O, można od razu przejść do aplikacji i na przykład coś sobie tutaj podejrzeć. Tak więc o, tu jest akurat obracanie ekranu włączone.
No, tak więc jak widzicie, na bogato, fajne to jest. Ciekaw jestem Waszej opinii na temat widgetów, czy w ogóle z tego korzystacie. Optymalizujemy, możemy przejść szybko do pogody, podejrzeć, jak to się prezentuje. Oczywiście jest jeszcze taki fajny widget, który jeszcze Wam pokażę, bo może Wam się to spodobać. Ten usuniemy. Usuń z ekranu startowego. Widgety. Jest też pogoda. Nie pogoda, tylko mapy, przepraszam. O tu. I na przykład możemy sobie tu ustawić lokalizacja znajomego, ruch, o tu trasa, tryb samochodowy i tu sobie cyk. Na przykład ten widget weźmiemy. Gdzie ten widget się pojawił? Nie pojawił się. Jeszcze raz. Widgety. Mapa. Tutaj mamy tryb samochodowy. Przytrzymaj. O, tu go damy. I dzięki takiemu widgetowi szybciutko wchodzimy w tryb samochodowy i możemy szybciutko sobie ustawić, dokąd chcemy na przykład jechać w trybie samochodowym. Taki ułatwiony tryb oczywiście. Ewentualnie zwykły widget. Hop. Mapy. Trasa, czyli zwy-, zwyczajny tryb. Ciach. I tu y, utwórz widget samochodowy ze szczegółową nawigacją. Wybierz punkt, czyli jakby już od razu gotową sobie możemy trasę. Wybierz punkt docelowy, na przykład powiedzmy, że Gdańsk. Powiedzmy, że Gdańsk Oliwa. Nazwę skrótu możemy sobie tutaj zmienić, na przykład na Gdańsk. Unikaj promów, unikaj opłat, od razu ustawić sobie te preferencje, zapisz i zobaczcie, co się teraz stanie. Gdziekolwiek byśmy teraz byli, wystarczy, że sobie klikniemy i od razu szuka najlepszą trasę, bez tych wszystkich ustawień trasy, więc jak widzicie, może to sporo ułatwić, bo można sobie takich widgetów więcej poustawiać, dopasować sobie według własnych potrzeb. Tak więc chyba myślę, że wszystko jest jasne. Zaprezentowałem funkcjonalność widgetów. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie zweryfikowali, jak się to prezentuje. Może zalecacie jakieś aplikacje z jakimiś widgetami, które warto zainstalować, żeby mieć więcej różnych opcji. To oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście dali znać w komentarzu, dzięki czemu oczywiście może to się e, przydać także innym. Coś jeszcze tu z takich o kontakty, Gmail, co tu jeszcze? Chyba tyle. Był też taki widget... E, Można doinstalować aplikację latarka i wtedy pojawi się widget, który umożliwia nam szybkie włączenie latarki. Jednak w moim Samsungu tutaj latarka jest po prostu z góry od razu dostępna, więc można sobie latarkę włączyć w ten sposób, więc nie jest mi to do niczego potrzebne. Trzymajcie się, pozdrawiam, dziękuję Wam za uwagę, zachęcam Was do komentowania. Ciekaw jestem Waszego zdania na temat widgetów w urządzeniu takim jak smartfon i tablet z systemem Android. Cześć!